Hej, tu Kaśka z kanału Scrapkate. Craftowałam sobie, słuchajcie, i dostałam przesyłeczkę z wymiany naszej scraptubowej od Klaudii. No i szybko otwieramy. To wyciągnięte jest tylko z... Fajne washi. Wyciągnięte jest tylko z paczki. Tematem wymianki jest album, mini album z jednej strony skrapowej, z jednej strony papieru skrapowego. Także jest taki malusieńki albumik śliczny. I zaraz zobaczymy. Fajnie zapakowane, takie malutkie. Ojo, Jezu, w pudełeczku jest takim pięknym dla Ciebie. O matko. Tutaj są pewnie goodiesy. Tak mi się wydaje, że to nie odwrotnie. Kurczę, nie wiem teraz, które jest które. <laughs> Mówiliśmy się, że maksymalnie pięć rzeczy możemy sobie dołożyć, także mam nadzieję, że się Klaudia wywiązała z obowiązku. Ale ślicznie zapakowane. Boże, jak ja lubię takie pięknie zapakowane te, wiecie. O matko, jak ślicznie. O jakie, ojej, jakie fajna bransoletka do Hanulki. Jezu, Hanka będzie w szoku, będzie zachwycona. O, ale żeś teraz mnie zaskoczyła, kochana. Naprawdę, ja pierdzielę. Hania, jak przyjdzie z wakacji, a to dla mnie. O Jezu, bransoletki, kocham bransoletki. I śliczne kolczyki, ale fajne, fioletowe. Jezu, dzięki. Kurde, nie wiedziałam, że takie jazzy robisz fajne. Zaraz założę sobie od razu bransoletkę. Słuchajcie, bransoletka już pięknie na ręce. Mm, ale Boże, lubiłam bransoletki. No kolczyków teraz nie założę, znaczy założę za chwilkę, ale na razie tak nie widzicie, to na razie nie będę zakładała. Ale Hanka to powie, że to jest genialne. Boże, jakie śliczne. Dziękuję Ci bardzo, kochana. Dziękuję, że tutaj y, dotrzymałaś, że tak powiem, naszych tych, bo naprawdę te skrapowe wymiany mają polegać na naszych pracach, a podejrzewam, że to też jest Twoja praca, więc to jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Ale super, Boże, już nie mogę doczekać. Jezu, to tak się otwiera. Boże, zobaczcie, nawet taki guziczek. Matko kochana, jakie cudne. Jezu, lubiłam te maleńtasy. Ja jeszcze przyznam, swojego nie robiłam, bo jeszcze kończę inne prace, ale cudo! Kwiatuszki, zegar, śliczny motylek, Teddy Scrap. Ja nie wiedziałam, że to jest Teddy Scrap. Może wiedziałam, tylko nie skojarzyłam. Ja normalnie czasem nie kojarzę tych waszych, wiecie, yy, przepraszam was, bo to nie jakoś specjalnie, ale tyle się narobiło teraz tych kanałów, że czasem nie kojarzę, która z was jakie ma. Także przy okazji, jak dostaję od was takie rzeczy, to przy okazji y, będę pamiętała teraz, kto jest kto i to też jest y, plus takich wymianek. Ale dobra, koniec mojego beblania. Już otwieramy pięknie. O, malutki motyleczek i śliczny tagusie. Piękne. Zaraz kupuję drukarkę, słuchajcie, bo już mam e, ten i będę zaraz drukować zdjęcia. Kwiatuszek tu jest, tu są takie perełeczki.
O Jezu, motylki, Boże, kocham was. <laughs> Dzięki, że tak pomyślałaś o tych motylkach. Special for you. Piękne. To jest papier. Ale ciekawy, bardzo ciekawy papier. Kurczę, teraz właśnie będę robiła ten album. Śliczne kwiatuszki. I mam największy problem z tym, żeby właśnie wymyśleć, jaki ja chcę kolekcję użyć, żeby to ładnie było. Śliczne kwiatuszki. Fajnie, bo wszystko jest takie właśnie ujednolicone, wszystko jest w tym samym guście, w sensie tych samych tych użyłaś. Super. Piękne. No powiedzcie, te maluszki nie są cudne. No są cudne. A motylki są piękne. Śliczne. Po prostu śliczne. Bardzo ładna kolekcja. I śliczne motyleczki. Dziękuję Ci pięknie. Jest piękny. Pięknie zapakowany. Zobaczcie, to pudełeczko jest piękne i pudełeczko jest takie yy, właśnie na ten albumik. Nie tam, że takie, wiecie, tylko on tu będzie sobie w tym, w tym pudełeczku leżał. No i tu moje bransoleteczki. No kochana, właśnie kręciłam yy, ten film, jak zrobić album, także nagle w połowie dostanę bransoletkę. <laughs> Będę bransoletką kręciła, a co? Bardzo dziękuję. Buziaki Wam wszystkim, pozdrawiam Was serdecznie i miłego, mi, miłego wymiankowania, a ja już niedługo też zrobię swój, także już niedługo wyślę. Buziaki.